Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w mobilnym punkcie bezpłatnych porad prawnych portalu Poznaj Fakty. Szanowni Państwo, zwrócił się do nas z prośbą o pomoc pan Jan, pytając o kwestie związane z ekwiwalentem urlopowym, znaczy ekwiwalentem, który pracodawca wypłaca pracownikowi w związku z niewykorzystan- niewykorzystanymi dniami urlopu wypoczynkowego. Pan rozwiązał umowę o pracę, no i został mu właśnie taki ekwiwalent wypłacony, wypłacony gotówką do ręki w wysokości około sześć i pół tysiąca złotych. Jednak po otrzymaniu P I T u od byłego pracodawcy okazało się, że ta kwota nie została uwzględniona w deklaracji podatkowej, co oznacza, że nie zostało odprowadzony od niej podatek. No i pan tu pytał, czy, czy należałoby to gdzieś, gdzieś zgłosić do jakiegoś organu. Szanowni Państwo, ekwiwalent pieniężny za niewykorzystany urlop wypoczynkowy jest przychodem ze stosunku pracy. I z perspektywy podatkowej, ale też składkowej, w tym sensie obowiązku odprowadzenia składek na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne, jest traktowany na równi z wynagrodzeniem. Ta druga kwestia składkowa jest, można powiedzieć, tutaj nie mniej istotna, a z perspektywy pracownika nawet ważniejsza niż, niż kwestie podatkowe, bo ma wpływ na wysokość późniejszego świadczenia emerytalnego. I inaczej jest w przypadku niektórych innych ekwiwalentów, które są zwolnione z tego, z tego, z tych, z tych obowiązków. Tu chodzi o używanie własnej odzieży, pranie odzieży roboczej, o ubiór służbowy. Takie ekwiwalenty nie są traktowane jako przychód ze stosunku pracy, więc tutaj tych obowiązków nie ma. No ale w przypadku ekwiwalentu za, za urlop wypoczynkowy pracodawca jest obowiązany, no, wy, wypłacając go pracy, pracownikowi, naliczyć od jego wartości składki zusowskie i odprowadzić podatek dochodowy. Nie dokonując tego, no można powiedzieć, zachowuje się pracodawca dokładnie tak, jak w przypadku wynagro- płacenia wynagrodzenia, no mówiąc potocznym językiem, pod stołem pracownikowi. Co oczywiście jest związane z różnymi potencjalnymi no, niekorzystnymi dla, dla, dla pracodawcy skutkami i jest naruszeniem przepisów, no, zarówno podatkowych, jak i ubezpieczeniowych. Zgodnie z przepisami ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, no, taki pracodawca, jeżeli nie zgłasza, czy zgłasza nieprawdziwe dane, wykazuje zaniżoną kwotę wynagrodzenia, no to można w ten sposób, w ten sposób potraktować, udziela nieprawdziwych wyjaśnień, podlega karze grzywny.
No i tutaj sytuacja rzeczywiście wymaga wyjaśnienia i jakiejś, jakiegoś działania. Zgodnie z przepisami Kodeksu Pracy nadzór i kontrolę przestrzegania pracy sprawuje Państwowa Inspekcja Pracy. No i w takiej sytuacji, o jakiej tutaj mówimy, pracownik ma prawo zgłosić sprawę takiego no, zaniżania wynagrodzenia czy, czy nieodprowadzenia składek i podatków od jakiegoś elementu tego wynagrodzenia, jakim jest w tym przypadku ekwiwalent za niewykorzystany urlop, do Państwowej Inspekcji Pracy, która przeprowadzi stosowną kontrolę, ustali stan faktyczny, no i podejmie, podejmie odpowiednie kroki. Oczywiście poza Państwową Inspekcją Pracy tutaj może wchodzić też w grę jakieś zawiadomienie i działania ze strony administracji skarbowej czy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ale wydaje się, że tutaj naj, najbardziej właściwą i, i, i prostą sytuacją jest po prostu skierowanie się do Państwowej Inspekcji Pracy, bo ona będzie współdziałała zarówno z organami administracji skarbowej, z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych i przekaże stosowne informacje tym, tym, tym organom, które działania ze swojej strony, ze swojej strony podejmą. No i warto rzeczywiście dokonać tych wszystkich czynności z tego względu, że chociaż głównym zagrożonym różnymi no, nieprzyjemnościami czy, czy, czy postępowaniami w takiej sytuacji jest pracodawca, no to pracownikowi też mogą pewne, pewne konsekwencje prawne grozić, zwłaszcza podatkowe w, w przypadku, gdyby, gdyby takie, takie zdarzenia zaszły. No, trudno mi powiedzieć, jaka tu jest sytuacja, jakie są relacje z samym pracodawcą, bo różnie z tym bywa. No, jeżeli one były poprawne, to być może w pierwszej kolejności warto byłoby samego pracodawcę poinformować, ustalić, no, dowiedzieć się, co się stało. Być może pracodawca no, z jakiegoś, z jakiegoś niedopatrzenia no, nie dokonał pewnych obowiązków. Tutaj w takiej sytuacji no, po jego stronie jest możliwość no, przynajmniej częściowego uniknięcia tych najbardziej niekorzystnych konsekwencji prawnych. No, w przypadku podatkowym no, istnieje taka instytucja czynnego żalu, więc w zależności od tego, jakie to tu są, tu są relacje, być może warto też taką, taką ścieżkę w pierwszej kolejności rozważyć. To wszystko z mojej strony. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.